Był wczesny poranek w małym szpitalu powiatowym w południowej Polsce. Na korytarzach panowała cisza, przerywana jedynie odległym brzękiem metalowych wózków i szumem aparatury medycznej. Nocny dyżur powoli dobiegał końca. Pielęgniarka Claire, 40-letnia kobieta o zmęczonych oczach, odkładała na miejsce dokumentację i starała się nie myśleć o pustym mieszkaniu, do którego za chwilę wróci. Jej życie od lat było utkane z rutyny: praca, krótkie zakupy, samotny obiad i wieczory spędzane w ciszy. Od dawna nie rozmawiała szczerze z nikim spoza pracy. Współpracownicy znali ją jako osobę solidną, ale zdystansowaną. Niewielu wiedziało, że nosi w sobie ranę, której czas nie potrafił zagoić. Przed laty straciła syna w wypadku samochodowym. Od tamtego dnia wszystko, co miało w sobie choćby cień radości, wydawało się dla niej obce. Tego ranka, gdy już miała wychodzić z dyżurki, usłyszała delikatne drapanie w drzwi wejściowe szpitala. Początkowo zignorowała odgłos, uznając, że to tylko gałąź poruszana przez wiatr. Jednak po chwili do jej uszu dotarło ciche, uparte skomlenie. Zaintrygowana, podeszła do drzwi i przez szybę zobaczyła coś, co kazało jej zatrzymać się w pół kroku. Mały szczeniak Golden Retrievera, cały ubłocony, z wywieszonym językiem, dyszący jak po długiej wędrówce. W pysku trzymał czarną, materiałową torbę. Claire, mimo zmęczenia, uchyliła drzwi. Zwierzę natychmiast wślizgnęło się do środka i usiadło tuż przy jej nogach. Zaskoczyło ją, że zamiast bawić się torbą czy uciekać, położyło ją u jej stóp i spojrzało prosto w oczy. W tym spojrzeniu było coś dziwnie przejmującego, nie było to zwykłe proszenie o jedzenie czy czułość. Był w nim niemal ludzki, błagalny ton. Pielęgniarka przykucnęła, wahając się, czy powinna otworzyć torbę. Jej ręce, nadal lekko drżące po całej nocy pracy, zawahały się nad zamkiem. Szczeniak cicho zaszczekał, jakby ponaglał. W końcu odważyła się rozchylić materiał. To, co zobaczyła w środku, sprawiło, że gwałtownie nabrała powietrza i przyłożyła dłoń do ustęp. W torbie znajdowała się zmięta kartka papieru, zapisana drżącym pismem. Claire rozwinęła ją ostrożnie. Litery układały się w krótką, rozpaczliwą wiadomość. On niczemu nie jest winien. Proszę, zaopiekujcie się nim. Ja nie mam już siły. Obok leżało kilka opakowań leków, silne środki uspokajające, które na co dzień widywała na oddziale psychiatrycznym oraz niewielkie, wygnięcione zdjęcie. Na fotografii była twarz kilkuletniego chłopca. Jego uśmiech wydawał się nienaturalnie jasny na tle szarego, domowego wnętrza. Claire poczuła, jak serce bije jej szybciej. Instynkt pielęgniarki nakazywał jej myśleć logicznie. Ktoś zostawił psa z wiadomością i osobistymi rzeczami, co oznaczało dramatyczną decyzję. Jednak w spojrzeniu szczeniaka było coś, co wybijało ją z zawodowej rutyny. Zwierzę siedziało nieruchomo, jakby czekało, aż kobieta zrozumie. Jej myśli zaczęły biec w różnych kierunkach.
Czy autor listu żyje? Kim jest dziecko ze zdjęcia? Dlaczego torbę przyniósł właśnie ten pies? Claire przysiadła na ławce przy wejściu i przez chwilę czuła, jakby czas się zatrzymał. Cisza szpitala, poranny chłód wpadający przez uchylone drzwi, a obok niej mały, trzęsący się pies, wszystko to tworzyło scenę, która bardziej przypominała koszmar lub dziwną wizję niż realne wydarzenie. Szczeniak, jakby wyczuwając jej zawahanie, położył łeb na jej kolanach. Jego mokre oczy patrzyły wprost na nią. Claire nie umiała tego racjonalnie wytłumaczyć, ale miała wrażenie, że w tym spojrzeniu kryje się coś więcej niż zwykły psi instynkt. Był to niemal niemy krzyk o pomoc, nie tylko w imieniu samego psa, ale kogoś jeszcze. Kiedy z powrotem zerknęła na zdjęcie chłopca, nagle poczuła ucisk w gardle. Twarz dziecka, choć obca, budziła w niej wspomnienia, które starała się przez lata zagłuszać. Pamięć o własnym synu, którego już nie było, wróciła z całą mocą. Claire wiedziała, że właśnie ten moment zmieni bieg jej dnia, a może i całego życia. To nie było zwykłe porzucenie zwierzęcia, to był rozpaczliwy sygnał, którego nie mogła zignorować. Claire przeniosła szczeniaka do małej sali socjalnej, gdzie pielęgniarki zwykle odpoczywały w trakcie dyżurów. Postawiła miskę z wodą, znalazła kawałek bułki w swojej torbie, ułożyła go na talerzyku. Piesek łapczywie pił, a potem spojrzał na nią, jakby czekał na coś więcej. Kiedy obserwowała jego ruchy, myślami przeniosła się daleko wstecz. W jej głowie powróciły obrazy sprzed lat, jasne włosy jej syna odbijające promienie słońca, jego śmiech dobiegający z placu zabaw. Tamtego dnia jechali samochodem do dziadków. Wystarczył ułamek sekundy, gwałtowne hamowanie, nieprzewidywalny manewr innego kierowcy i jej świat rozsypał się na kawałki. Od tego czasu Claire unikała dzieci, a każdy dźwięk przypominający dziecięcy śmiech wbijał się w jej serce jak szpilka. Praca w szpitalu była jej jedynym ratunkiem, zajmowała ręce i myśli, ale nie dawała ukojenia. Po co tu przyszedłeś? Wyszeptała, zwracając się do psa, choć wiedziała, że to absurdalne pytanie. Co mam z tobą zrobić? Szczeniak, zamiast odpowiedzi, wspiął się niezdarnie na jej kolana. Poczuła ciepło jego ciała i szybkie bicie serca. W tej chwili złapała się na tym, że mówi do niego jak do dawno niewidzianego przyjaciela. Wiesz, ja już dawno nie miałam w domu nikogo. Nikogo, kto by na mnie czekał. Westchnęła głęboko, a słowa same zaczęły się z niej wydobywać. Może to nie przypadek, że akurat mnie znalazłeś. Jej głos zadrżał, gdy wypowiadała te zdania. Było to pierwsze wyznanie na głos po latach ciszy. W oczach stanęły jej łzy, których nie potrafiła już powstrzymać. Z czasem, jeszcze tego samego dnia, zauważyła, że szczeniak nie odstępuje jej na krok. Kiedy wychodziła na korytarz, kroczył za nią powoli, ostrożnie, czasem zatrzymując się i nasłuchując. Kilka razy zaskoczył ją swoim zachowaniem, unikał zaciemnionych zakamarków, stając w progu i czekając, aż ona wróci. Na dźwięk głośniejszych uderzeń czy trzasku drzwi reagował nagłym drgnięciem i podkulonym ogonem.
Claire zaczęła mu się przyglądać z większą uwagą. Zrozumiała, że to nie jest zwykły szczeniak porzucony bez powodu. Był jak dziecko, które przeszło już za dużo jak na swój wiek. Potrzebujesz imienia, powiedziała nagle. Nie mogę wołać na ciebie psie. Spojrzała na niego z lekkim uśmiechem, którego nie pamiętała na swojej twarzy od dawna. Nazwę cię Leo. Szczeniak poruszył uszami, a potem merdnął ogonem, jakby przyjął imię za swoje. W kolejnych godzinach Claire musiała wracać do obowiązków, ale Leo nieustannie towarzyszył jej z bezpiecznej odległości. Leżał przy drzwiach gabinetów, czekał w kącie korytarza, a kiedy w szpitalu pojawiały się dzieci, czy to z drobnymi urazami, czy z gorączką, pies wpatrywał się w nie intensywnie, z opuszczonymi uszami i wyraźnym napięciem. Nie szczekał, nie bawił się, tylko obserwował, jakby widok dzieci budził w nim mieszankę ciekawości i smutku. Claire poczuła ukłucie w sercu. Widząc, jak pies reaguje na dzieci, miała wrażenie, że patrzy na własne odbicie istotę, która straciła coś, czego nie da się zastąpić. Po pracy zabrała Leo do swojego mieszkania. Droga była cicha, a w jej głowie rodziły się pytania. Skąd pochodził, kto zostawił list, kim był chłopiec ze zdjęcia? Te myśli nie dawały jej spokoju, ale równocześnie czuła, że wraz z pojawieniem się psa coś w niej się otwiera. Wieczorem, gdy siedziała na kanapie z kubkiem herbaty, Leo ułożył się u jej stóp. Przez chwilę patrzyła na niego, a w jej wnętrzu narastało poczucie, że ten mały, brudny szczeniak to nie przypadek. Był jak niemy świadek jakiejś historii, której dopiero miała się dowiedzieć. Claire podjęła decyzję, nie odda go nikomu. A jeśli torba i list były wołaniem o pomoc, znajdzie odpowiedzi. Dla siebie, dla chłopca ze zdjęcia i dla tego psa, który, jakby na przekór światu, wdarł się do jej życia. Od kilku dni Leo mieszkał już z Klarą. Choć początkowo myślała, że jego obecność będzie tylko tymczasowa, szybko zrozumiała, że to niemożliwe, pies zajął miejsce w jej domu i sercu. Jednak list, fotografia i torba wciąż nie dawały jej spokoju. Kto był chłopcem na zdjęciu? Dlaczego ktoś, być może jego matka, zostawił psa właśnie w szpitalu? Claire wiedziała, że nie może ignorować tych pytań. To, co początkowo wydawało się zwykłym porzuceniem, zaczynało wyglądać na desperacki apel o ratunek. W dodatku jej własna przeszłość sprawiała, że nie potrafiła odsunąć od siebie sprawy. Widząc twarz dziecka ze zdjęcia, czuła ból, ale i coś więcej, dziwną więź, jakby los chciał, by tym razem nie odwracała wzroku. Postanowiła zacząć od miejsca, gdzie znalazła psa. Wczesnym rankiem wróciła przed budynek szpitala i przyjrzała się otoczeniu. Zauważyła ledwie widoczne ślady łap w piasku prowadzące w stronę pobliskiej ścieżki, ciągnącej się ku lasowi. Leo, jakby rozumiał, że wracają do źródła jego wędrówki, prowadził ją pewnie, co jakiś czas zatrzymując się i obwąchując ziemię.
Ślady urywały się niedaleko opuszczonego gospodarstwa. Dom z wybitymi oknami i zarośniętym podwórzem wyglądał na dawno porzucony, ale coś w powietrzu mówiło Claire, że jeszcze niedawno ktoś tu bywał. Na ziemi znalazła potłuczony kubek i plastikową butelkę po wodzie. To nie były śmieci leżące latami, wyglądały świeżo. Wróciwszy do miasteczka, zaczęła zadawać ostrożne pytania. Najpierw w aptece, potem w małym sklepie spożywczym. Ludzie reagowali z rezerwą, ale po chwili rozmowy kilku mieszkańców przyznało, że znało samotną kobietę z dzieckiem. Mówiono, że chłopiec był chorowity, a matka ledwo wiązała koniec z końcem. Ostatnio nikt jej jednak nie widział. Claire poczuła, jak w środku ściska ją strach i determinacja. Wszystko wskazywało na to, że kobieta mogła się poddać, a może wydarzyło się coś gorszego. Najtrudniejsze było to, że wraz z każdym krokiem w śledztwie musiała mierzyć się z własnym bólem. Pomoc Leo i odkrywanie jego tajemnicy oznaczało równoczesne otwieranie starych ran. Jednak tym razem nie chciała uciekać. Pewnego wieczoru, siedząc przy stole z fotografią w dłoni, zauważyła szczegół, który wcześniej jej umknął. W rogu zdjęcia ktoś narysował małe serduszko i inicjały EMOK. Wyglądało to jak dziecinny rysunek wykonany długopisem. Claire poczuła, że to trop, ktoś zostawił ten znak z premedytacją. Postanowiła wrócić w okolice lasu. Tym razem zabrała ze sobą latarkę i Leo. Po długim marszu natrafiła na starą leśniczówkę, od dawna nieużywaną, ale wciąż stojącą. Drewniane drzwi były uchylone. Wewnątrz panował chłód i zapach wilgoci, lecz między porozrzucanymi rzeczami dostrzegła coś, co sprawiło, że serce zabiło jej szybciej. Dziecięcy rysunek przedstawiający psa. To nie mogło być przypadkiem. Kiedy zajrzała głębiej, pod stertą koców i kartonów dostrzegła ruch. Zamarła. Po chwili spod tkanin wyłoniła się drobna sylwetka. To był chłopiec, najwyżej sześcioletni. Był wychudzony, z twarzą bladą jak papier, ale jego oczy, te same oczy, które widniały na zdjęciu. Wszystko w porządku, nie bój się, wyszeptała Claire, klękając na ziemi. Chłopiec trzymał w dłoni podartą część dowodu osobistego. Na fragmencie widać było imię kobiety, najpewniej jego matki. Leo natychmiast podbiegł do dziecka i położył się obok niego, jakby chciał potwierdzić, że to właśnie dla niego szukał pomocy. Claire poczuła, jak ogarnia ją fala emocji. Teraz wiedziała jedno, szczeniak nie był przypadkowym włóczęgą. Był wysłannikiem, ostatnią nadzieją matki, która w rozpaczy postanowiła ratować syna w jedyny sposób, jaki jej pozostał. Chłopiec, którego znalazła w opuszczonej leśniczówce, był wycieńczony, ale żył. Claire drżącymi dłońmi podała mu wodę z butelki, którą miała w torbie. Leo siedział przy nim nieruchomo, jakby pilnował, by dziecku nic się nie stało. Jestem Claire. Pomogę ci, powiedziała miękkim głosem, próbując ukryć własny strach.
Chłopiec nie odpowiedział, tylko mocniej przytulił podarty dokument, jakby to była jego jedyna ochrona. Claire wzięła go na ręce, był lekki jak piórko. W drodze do szpitala chłód wieczornego powietrza otulał jej twarz, ale w sercu czuła gorączkowe bicie serca, które nie zwalniało ani na chwilę. Na oddziale pediatrycznym natychmiast zajęto się chłopcem. Lekarze stwierdzili odwodnienie, lekkie niedożywienie, ale na szczęście żadnych poważnych obrażeń. Claire stała przy łóżku, gdy dziecko spało pod kroplówką, a Leo czuwał pod jego nogami. Wkrótce pojawiły się służby socjalne i policja. Zaczęły się formalności, pytania, notatki. Z ich rozmów Claire dowiedziała się, że matka chłopca była od kilku dni poszukiwana. Zostawiła dziecko w lesie, wierząc, że pies odnajdzie ludzi i sprowadzi pomoc. Był to jej ostatni gest, desperacki, a zarazem pełen miłości. Ta świadomość uderzyła Klarę z ogromną siłą. W jej głowie pojawiło się echo własnych wspomnień, ile by dała, by móc w tamtym wypadku uratować swojego syna. Teraz jednak miała szansę zrobić coś, czego nie zdołała kiedyś, ocalić cudze dziecko. Kiedy chłopiec otworzył oczy i niepewnie spojrzał na nią, Claire poczuła, jak coś w niej pęka. Po raz pierwszy od lat łzy płynęły po jej policzkach nie tylko z bólu, lecz także z ulgi. W kolejnych dniach sprawa chłopca poruszyła całe miasteczko. Media pisały o odwadze psa, który sprowadził pomoc, i o kobiecie, która nie przeszła obok tej historii obojętnie. Wszyscy pytali o dalszy los dziecka i matki. Niestety, wieści o kobiecie były coraz bardziej niepokojące, podejrzewano, że mogła odebrać sobie życie. Claire starała się jednak nie myśleć o tym w tej chwili. Najważniejsze było dziecko. Chłopiec, mimo że milczący i nieufny, coraz bardziej przywiązywał się do niej i do Leo. Każdego dnia, gdy przychodziła na oddział, jego twarz rozjaśniała się choćby lekkim błyskiem. Leo, wierny towarzysz, kładł się przy łóżku, a czasem podsuwał chłopcu zabawkę, którą Claire kupiła w pobliskim sklepie. Formalności ciągnęły się, ale urzędnicy, widząc więź między Klarą a dzieckiem, zgodzili się, by została jego tymczasową opiekunką. Dla niej była to decyzja trudna, wiedziała, że wzięcie odpowiedzialności za życie chłopca oznacza zmierzenie się z własnym lękiem przed stratą. A jednak, gdy spojrzała w jego oczy, zrozumiała, że nie może inaczej. Pierwsze dni w jej mieszkaniu były pełne niepewności. Chłopiec, którego imię okazało się Kacper, spał niespokojnie, często budził się w nocy. Claire siadała przy jego łóżku i szeptała słowa otuchy, takie, jakie kiedyś kierowała do swojego syna. Leo wchodził wtedy do pokoju i kładł się obok, jakby zapewniał, że nikt już nie jest sam. Miasteczko również się zmieniło. Sąsiedzi, którzy wcześniej widzieli w Claire tylko chłodną, zamkniętą kobietę, teraz przychodzili z pomocą, ktoś przynosił jedzenie, ktoś inny proponował zabawki. Ludzie widzieli, że Claire, choć sama zraniona, znalazła w sobie siłę, by otworzyć serce. Pewnego popołudnia siedziała w ogrodzie.
Kacper biegał po trawie, śmiejąc się cicho, a Leo skakał wokół niego, merdając ogonem. Claire obserwowała tę scenę z kubkiem herbaty w dłoni i miała wrażenie, że patrzy na cud mały, zwyczajny, ale dla niej ogromny. Zrozumiała wtedy, że choć przeszłości nie da się cofnąć, życie daje drugie szanse w niespodziewany sposób. Nie wybrała tego losu, ale on wybrał ją. Po latach ciszy i bólu Claire czuła, że ma dla kogo żyć. I wiedziała, że zarówno ona, jak i Kacper oraz Leo potrzebują siebie nawzajem, by znów nauczyć się ufać i kochać.